Witam was bardzo serdecznie, gramy znowu B T dwa, swem ulubiony czołg, yy, Swem chce znowu specjalistę.
<laughs>
I mam pa patrzeć przez yy, ży z kropką. <laughs>
O, mam tu fajną miejscóweczkę.
O, dwójki, trójki, sorry.
Jak nie spotkasz tych trójek, to będzie dobrze. Ej, nie ta strona.
Gorzej z tym P Z-em.
<laughs> No, masakra będzie z nim. Ej, rzuciło mnie po tej stronie, co ja chciałem, ale tak mi zwykle W G robi, to... To dla mnie codzienność, to się potulam gdzieś tu. To jest metoda na... Aha.
Ja się nie załadowałem, bo nagrywam.
To jest metoda na dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda.
Albo, a jak się uda, to ucieszy się smuda. Suchar.
Mhm.
No, jeszcze raz pokaż.
Gdzieś tutaj pojadę chyba na tą stację jakby.
Stację benzynową.
Mhm. Po...
Znowu dostanę te, te osiemnastki z haubicy.
Osiemnastki na raz. Nie, od arty dostanę ja, a ty od tej osiemnastki albo od innej arty.
No ja, medium mi wziął H P. Aż.
Pierwszy target.
Pandzia. Kontowanie B T dwa.
Odbiłem się od Pandzi.
Źle to świat.
Mhm. Czyli to jest prawdopodobnie pomidor albo bez statystyk. U, u, strzał, strzał.
A to jest takie coś Noob Protect?
Jest takie coś, nie wiedziałeś?
Aha.
Żeby słabszym graczom pomagać. Żeby dalej grali, bo jakby to tak samo działało dla dobrych graczy i dla słabych, to w, po prostu by ci nowi nie grali, rozumiesz? U T K atakuje.
Gdzie? Ale atakuje.
<laughs> Ofensywny atak. U, Pandziej to osiemnastka, niedobrze.
Nie, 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 nie.
Chodź tutaj, to jest bardzo fajny przestrzał. O, artę niech zatłuką. P Z P Z P Z.
Jedziemy.
Dawaj, szybki rush na to osiemnastkę i F T K. Bo nic więcej tam.
F T już nie przeżyje.
No to na to osiemnastkę.
Z złączam Z T P na T.
<laughs> Widziałeś, co zrobiłem z tym P Z-em?
No.
Sparta!
A ja przywaliłem mu i sobie wziąłem pięć H P.
Nie! On ma trolla, on ma trolla, on ma trolla! A ja nie trafiłem.
Czekaj.
Ja, ja go bez przebiję. Dobra, jedziemy. Lord, lo, Lordzi.
Cruiser.
Lordzi.
Na awku.
Nie, strzeli przed chwilą. Ja widziałem, jak strzeli.
Nie, a.
Na bazę.
Medium!
On, on potrafi trzasnąć, szczególnie w metrola. Na bazę! Promyczek, będziesz mógł to na bazę.
No, medium na mi się czai.
Ale... Nie no, skapują to. No dobra, nie skapują. Napisz no kap.
Amorak.
No jestem już przy kapie.
Pomóż! Aha, dobra. Jeszcze dostałem y, ten magazyn amunicyjny.
No i gdzie jest ten cruiser? Uuu, jeszcze, naprawdę, mam tu przyjaciół.
Uuu, tekę, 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 żeby zdekapować obydwóch. A tekę jest zniszczony.
A, nie zdążyłem przeładować. Ale bitwa wygranej to się liczy.
Ile zrobiłeś fragów? Dwa i jeden. Dwa jeden, dwa jeden, wygrałeś. Dobra, no to by było wszystko na tyle. Widzicie, W N A zrobiłem tysiąc dwieście, a prawie nic nie zrobiłem w tej bitwie.
G G.
G G. Tak, G G, G G.
G G.
G G. <laughs> To by było na wszystko, na wszystko, na wszystko na dziś.
Żegnać.
Nara.